W dzisiejszej dyskusji odkrywamy, jak emanować pewnością siebie i siłą w kontaktach z innymi, zainspirowani naukami Lesa Giblina. Czy kiedykolwiek czułeś niepokój lub niepewność, podchodząc do kogoś nowego? Czy zauważyłeś, że niektórzy ludzie wydają się nawiązywać kontakty bez wysiłku, podczas gdy ty zmagasz się ze znalezieniem odpowiednich słów? Ta książka bada praktyczne strategie, aby wzmocnić swoją pewność siebie, zmniejszyć niepokój społeczny i nauczyć się sztuki angażowania ludzi w każdej sytuacji. Zostań z nami do końca, aby odkryć, jak możesz pozytywnie wpływać na innych i budować silniejsze, bardziej udane relacje. Wyobraź sobie, że jesteś na spotkaniu i widzisz ludzi swobodnie angażujących się, dzielących się śmiechem i budujących połączenia. Czy kiedykolwiek czułeś, że jesteś z boku, niepewny co powiedzieć lub jak nawiązać takie samo połączenie? Oto dobra wiadomość. Każdy może stać się doskonałym komunikatorem. Pewność siebie w kontaktach z ludźmi nie jest wrodzoną cechą. To umiejętność, którą możesz opanować. W tej książce znajdziesz odpowiedzi na pytania takie jak: co jest potrzebne, aby wywrzeć niezapomniane wrażenie? Jak możesz wykorzystać moc słów, aby zainspirować innych do działania? I co najważniejsze, w jaki sposób lepsze umiejętności społeczne mogą otworzyć drzwi do sukcesu i szczęścia? Giblin przeprowadzi cię przez te pytania za pomocą prostych, praktycznych wskazówek. Jeśli kiedykolwiek czułeś się powstrzymywany przez nieśmiałość lub wątpliwości, ta książka może być twoim przewodnikiem do uwolnienia się od tych ograniczeń. Została zaprojektowana, aby zmienić nie tylko sposób, w jaki postrzegają cię inni, ale także sposób, w jaki ty postrzegasz siebie. Daje ci możliwość podejścia do każdej rozmowy z pewnością siebie. Czy jesteś gotowy, aby wkroczyć w nową wersję siebie? Rozpocznijmy podróż ku opanowaniu sztuki łączenia się z innymi i otwierania nowych ścieżek do sukcesu i szczęścia. Wspólnym mianownikiem wszystkich sukcesów i szczęścia są inni ludzie. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, co tak naprawdę oznaczają sukces i szczęście? Dla każdej osoby definicja jest inna. Moja koncepcja sukcesu może różnić się od twojej, a to, co przynosi mi szczęście, może różnić się od tego, co przynosi ci radość, ale jest jedna rzecz, która pozostaje niezmienna. Nie możemy osiągnąć prawdziwego sukcesu ani szczęścia bez pomocy innych. To nie znaczy, że musimy zgadzać się ze wszystkim, co mówią inni, ani być w całkowitej harmonii ze wszystkimi wokół nas.
Przyjrzyj się osobom, które podziwiasz za najbardziej udane. Czy zauważyłeś, jak wchodzą w interakcje z innymi? Pomyśl o lekarzach, prawnikach, urzędnikach państwowych, politykach, nauczycielach, naukowcach i tak dalej. Ich sukces w dużej mierze zależy od tego, jak dobrze nawiązują kontakt z ludźmi, a to samo dotyczy nas. Bez względu na to, jak inteligentni, atrakcyjni czy bogaci możemy być, nie osiągniemy prawdziwego sukcesu bez pozytywnych relacji. Jest stare powiedzenie, że żaden człowiek nie jest wyspą. Innymi słowy, nikt z nas nie jest samowystarczalny. Wszyscy potrzebujemy innych, aby przetrwać i rozwijać się. W dzisiejszym świecie sukces to coś więcej niż tylko osobiste osiągnięcia. To również branie pod uwagę potrzeb innych. Na przykład lekarze i prawnicy mogą rozwiązywać problemy tylko wtedy, gdy ludzie im ufają. Bez tego zaufania lekarze nie mieliby pacjentów, a prawnicy klientów. Ich sukces i reputacja zależą od budowania silnych, niezawodnych relacji z innymi. Rozważmy sprzedawczynię zarządzającą sklepem. Jej umiejętność nawiązywania kontaktu z klientami jest kluczowa, jest o wiele ważniejsza niż jej wygląd czy inteligencja. Jeśli wie, jak sprawić, by klienci czuli się mile widziani i zrozumiani, naturalnie będą chcieli u niej kupować, a jej sprzedaż wzrośnie sama z siebie. W końcu wszyscy pragniemy sukcesu i szczęścia, a osiągnięcie obu często zależy od tego, jak postępujemy z ludźmi. To nasze relacje i interakcje stanowią podstawę spełnionego życia. Bycie w dobrych stosunkach z samym sobą oznacza bycie w dobrych stosunkach z innymi. Czy kiedykolwiek zauważyłeś, jak zmieniają się twoje interakcje, gdy nie czujesz się szczęśliwy w środku? Kiedy jesteśmy niezadowoleni lub sfrustrowani, często wpływa to na to, jak zachowujemy się wobec innych. Jednak gdy czujemy się zadowoleni i spełnieni, naturalnie stajemy się milsi, bardziej hojni i bardziej wyrozumiali. To podstawowy ludzki instynkt. Z natury mamy tendencję do dbania najpierw o siebie, zaspokajania własnych potrzeb, zanim pomyślimy o innych. Czasami ta skłonność może nawet przekształcić się w zachowanie napędzane ego, kształtując sposób, w jaki wchodzimy w interakcję. Ego odgrywa centralną rolę w tym, jak komunikujemy się z ludźmi. Każda osoba ma ego, a ludzie naturalnie dążą do szukania uwagi, aprobaty i szacunku.
Kiedy czujemy się doceniani i szanowani, możemy rozszerzyć tę pozytywność na innych. Jednak jeśli nasze własne potrzeby nie są zaspokojone, trudno jest okazywać życzliwość lub szczęście otaczającym nas ludziom. Jedną z kluczowych umiejętności w kontaktach z innymi jest nauczenie się uznawania i szanowania ich ego. Jeśli opanujesz sztukę przemyślanej interakcji, ludzie prawdopodobnie zaczną postrzegać cię w bardziej pozytywnym świetle. Ta zmiana w postrzeganiu pozwala budować zaufanie i może otworzyć drzwi do nowych możliwości i korzystnych wyników. W wiadomościach pojawiła się szokująca historia. Pewien mężczyzna udusił swoją żonę tylko dlatego, że zasnęła, gdy z nią rozmawiał. To niepokojący przykład i oczywiście całkowicie niewybaczalny. Jednak jeśli przyjrzymy się temu bliżej, zobaczymy, że jego działania wynikały z potrzeby uwagi i ważności, które, jak czuł, zostały zaprzeczone. Jego ego, głęboko zranione brakiem uwagi z jej strony, doprowadziło go do skrajnej reakcji. Chociaż poniósł konsekwencje swojej zbrodni, podkreśla to intensywną rolę, jaką ego może odgrywać w naszym życiu. Kiedy rozmawiamy z kimś, naturalnie chcemy jego pełnej uwagi i szacunku, a kiedy ich nie otrzymujemy, może to boleć. Jeśli jest jeden kluczowy fakt, który należy zrozumieć na temat natury ludzkiej, to jest to. Jeśli chodzi o ego, ludzie mogą posunąć się do ekstremalnych środków. Każdy pragnie szacunku i ważności, a gdy te potrzeby nie są zaspokojone, naszym instynktem jest ochrona naszej wartości, często w sposób, który może zaskoczyć nawet nas. Uznanie, uznanie i wdzięczność są bezpłatne. Jednym z najszybszych sposobów na zbudowanie silnych więzi międzyludzkich jest uznanie, docenienie i wyrażenie wdzięczności tym, którzy nam pomagają. Każdy pragnie miłości, szacunku i potwierdzenia, a każda osoba chce czuć się ceniona w oczach innych. Więc dlaczego nie poświęcić chwili na okazanie uznania i szacunku? W końcu życzliwość i wdzięczność nic nie kosztują i przynoszą radość nie tylko innym, ale także nam samym. Kiedy ktoś coś dla ciebie robi, poświęć mu całą swoją uwagę. Robiąc to, nie tylko sprawiasz, że czuje się ważny, ale także wzmacniasz jego poczucie własnej wartości. Proste gesty, takie jak zauważanie czyichś wysiłków, składanie komplementów i skupianie się na czyichś mocnych stronach zamiast promowania siebie, mogą sprawić, że inni poczują się naprawdę docenieni.
Rozważ następujący scenariusz. Biznesmen poszedł omówić umowę partnerską z prawnikiem. Spotkanie było zaplanowane na piętnastą, ale prawnik się spóźnił. Po około dziesięciu minutach oczekiwania biznesmen opuścił biuro, czując się urażony. Chociaż nie miał żadnych pilnych zadań, poczuł się zlekceważony, jakby prawnik nie uważał go za wystarczająco ważnego, aby być na czas. Prawnik mógł mieć uzasadnione powody swojego opóźnienia, ale jego działania pozostawiły negatywne wrażenie, narażając umowę partnerską na ryzyko. Ta historia pokazuje, że nawet krótkie dziesięciominutowe opóźnienie, choć pozornie nieistotne, może zranić czyjeś ego i trwale uszkodzić związek. Małe gesty lub ich brak mogą mieć trwały wpływ na to, jak ludzie czują się doceniani lub lekceważeni. Możesz kontrolować działania i postawy innych osób. Jeśli chodzi o wpływanie na innych, ludzie często czują się niekomfortowo, a nawet opornie. Ale jeśli zrozumiemy prawa psychologii, stanie się jasne, że w naszych interakcjach nieustannie wpływamy na ludzi wokół nas. Za każdym razem, gdy mówimy lub działamy, wpływamy na nich pozytywnie lub negatywnie. To, jak zdecydujemy się podejść do tej mocy, zależy od nas. Nasze zachowanie w dużej mierze kształtuje reakcje innych. Traktuj ludzi życzliwie, a oni często odwzajemnią się życzliwością. Jeśli jesteśmy niegrzeczni lub źli, istnieje prawdopodobieństwo, że zareagują w ten sam sposób. To tak, jak gdy się do kogoś uśmiechamy, on instynktownie odwzajemnia uśmiech. Ta koncepcja jest esencją wpływu. Ludzie odzwierciedlają emocje i postawy, które im prezentujemy. Innymi słowy, możemy kształtować reakcje innych, po prostu wyrażając nasze emocje w sposób przemyślany. Na przykład entuzjazm jest zaraźliwy. Czy kiedykolwiek dzieliłeś się z kimś pomysłem i miałeś nadzieję, że dorówna twojemu podekscytowaniu? Pewność siebie działa w ten sam sposób. Jeśli chcesz, aby inni czuli się pewnie co do twoich pomysłów, musisz wyrażać je z pewnością siebie. Kiedy wierzysz w siebie, świat również wierzy w ciebie. W badaniu przeprowadzonym przez Speech Research Unit w Kenyon College nad zachowaniem marynarki wojennej U S A, naukowcy testowali wpływ głośności głosu na komunikację telefoniczną. Polecili mówcom wydawanie poleceń przy różnym poziomie głośności. Gdy polecenia były wydawane głośnym głosem, odpowiedzi były również głośne. Jednak gdy polecenia były wydawane łagodniejszym tonem, odpowiedzi również były łagodniejsze.
To badanie podkreśla podstawową ludzką tendencję. Odzwierciedlamy sposób, w jaki jesteśmy traktowani. Nawet przez telefon, bez żadnych wizualnych wskazówek, ludzie nie mogli powstrzymać się od reagowania w sposób, który pasował do tonu rozmówcy. Badania wykazały, że jeśli ktoś na nas krzyczy, naszym instynktem jest odkrzyknąć. Nawet jeśli nie widzimy drugiej osoby, samo usłyszenie jej tonu ujawnia jej emocje. Nasze działania wyznaczają to, jak inni będą się wobec nas zachowywać. Mamy moc kierowania ich reakcjami, po prostu dostosowując nasze podejście. Ci, którzy ostrożnie dobierają słowa, rzadko wywołują negatywne reakcje, ponieważ pozostawiają mało miejsca na konflikt. Jeśli chcesz wydawać się przystępnym i przyjaznym, zacznij od uśmiechu. Jeśli chcesz być traktowany poważnie, przyjmij ton, który przekazuje profesjonalizm. Dobre pierwsze wrażenie jest wszystkim. Świat widzi cię tak, jak ty sam siebie widzisz. Ludzie oceniają cię nie tylko na podstawie tego, co mówisz, ale także wszystkiego, co robisz, jak traktujesz swoją pracę, przyjaciół i relacje. Ustalenie właściwych tonów kluczowych może pomóc stworzyć pozytywne pierwsze wrażenie, co jest niezwykle ważne. Pierwsze wrażenie często pozostaje, zwłaszcza dla tych, którzy nie znają cię osobiście. Ludzie nieustannie cię oceniają, aby zdecydować, jak powinni się z tobą komunikować. Jeśli chcesz być postrzegany jako poważny, zacznij rozmowę na poważnie. Jeśli chcesz być postrzegany jako zabawny, spróbuj zacząć od żartu. A jeśli chcesz, aby rozmowa nabrała swobodnego charakteru, użyj przyjaznego, nieformalnego tonu. Sposób, w jaki się przedstawiasz, kształtuje sposób, w jaki reagują inni, więc rozpoczęcie od intencji robi całą różnicę. Na przykład pewna kobieta spotkała kiedyś dentystę, który wydał się zły i chciwy, co wywarło na niej trwałe, negatywne wrażenie. Nie zdawała sobie sprawy, że spotkanie to miało miejsce tuż po tym, jak dentysta miał ostrą kłótnię z żoną i usłyszała, jak krzyczy. Mimo że była to jednorazowa sytuacja, to pierwsze wrażenie pozostało w niej i jej opinia o nim pozostała negatywna od tamtej pory. Ten przykład pokazuje, jak jedno pierwsze wrażenie może ukształtować cały czyjś pogląd na temat innej osoby. Każde pierwsze spotkanie wyznacza ton przyszłych interakcji. Pierwsze wrażenie jest potężne i często utrzymuje się przez długi czas. Więc kiedy spotykasz kogoś po raz pierwszy, ważne jest, aby pokazać się z jak najlepszej strony. Kiedy już wizerunek zostanie ustalony, jego zmiana może być trudna. Akceptacja, aprobata i uznanie.
Niektórzy ludzie naturalnie przyciągają innych. Mają magnetyczną osobowość. Jeśli zapytasz ich o ich sekret, często sprowadza się on do trzech rzeczy: akceptacja, aprobata i uznanie. Są to podstawowe pragnienia w każdym z nas. Akceptacja oznacza akceptowanie innych takimi, jacy są, akceptowanie ich wad i niedoskonałości. Aprobata to rozpoznawanie i potwierdzanie tego, co naprawdę w nich cenisz, a uznanie to okazywanie szacunku i zrozumienie ich wartości. Jeśli chcesz pielęgnować atrakcyjną osobowość, te cechy są niezbędne. Ten film. Nauczenie się akceptowania, aprobaty i doceniania innych naturalnie przyciągnie do ciebie ludzi, sprawiając, że poczują się wartościowi i chętni do nawiązywania kontaktów. Pewien ojciec zabrał kiedyś swojego syna do psychologa, tłumacząc, że chłopiec jest nieokiełznany, psotny i wydaje się, że nie ma żadnych cech odkupieńczych. Kiedy psycholog po raz pierwszy próbował porozmawiać z dzieckiem, otrzymał negatywną odpowiedź, więc odszedł. Wypróbował inne podejście, znajdując coś, co chłopiec lubi. Odkrył, że chłopiec uwielbia rzeźbić w drewnie i był w tym naprawdę dobry, często tworząc wzory na rodzinnych meblach, czego jego rodzice nie lubili, a nawet go za to karali. Psycholog dał chłopcu kawałek drewna i kilka narzędzi do rzeźbienia i zaoferował mu kilka wskazówek, mając na celu skierowanie jego energii na coś kreatywnego. W ciągu następnych kilku dni zachowanie chłopca wyraźnie się poprawiło. Zaczął słuchać rodziców, utrzymywać swój pokój w czystości, a nawet wykazywać poczucie odpowiedzialności. Zaskoczona rodzina zapytała go, co doprowadziło do tej pozytywnej zmiany, a on po prostu odpowiedział: myślałem, że ci się spodoba. Ta historia ilustruje potężną prawdę. Wszyscy pragniemy uwagi i uznania. Rzeczy, które robimy, często wiążą się z oczekiwaniem aprobaty ze strony innych, ponieważ przynosi to poczucie szczęścia i spełnienia. Kiedy ludzie nas akceptują i doceniają nasze wysiłki, daje to głębokie poczucie satysfakcji i wzmacnia nasze poczucie wartości. Twoje nastawienie wpływa na twoją rzeczywistość. Czasami nasze własne lęki powstrzymują nas przed nawiązywaniem kontaktów z innymi. Martwienie się, że ludzie nas nie polubią lub że nas osądzą, sprawia, że się odsuwamy, a w odpowiedzi ludzie również zaczynają trzymać dystans. Jeśli podejdziesz do kogoś z nastawieniem, prawdopodobnie mnie nie polubią, ten strach często staje się rzeczywistością.
Ale jeśli wyciągniesz rękę z pozytywnym nastawieniem, jest duża szansa, że będziesz mieć naprawdę przyjemną rozmowę. Kiedy kogoś poznajesz, spróbuj myśleć pozytywnie i przywitaj się z uśmiechem. Mówią, że uśmiech ma w sobie magię. Może stworzyć ciepłą, przyjazną atmosferę, która naturalnie przyciąga ludzi. Brian był nieśmiałym, introwertycznym facetem, który przeważnie trzymał się z dala od innych. Kiedy poszedł na studia, postanowił, że chce poznać nowych przyjaciół, ale na imprezie dla studentów pierwszego roku stanął przed wyzwaniem. Musiał przedstawić się dziewczynie, której wcześniej nie znał. Jednak w jego umyśle pojawiła się myśl, co jeśli mnie nie polubi? Z tą obawą powstrzymał się i nie podszedł do niej. Później tego wieczoru Brian zauważył, że jego współlokator wrócił z tej samej imprezy, ale z nowymi przyjaciółmi. Zaciekawiony Brian zapytał go, jaki jest jego sekret. Jego współlokator po prostu odpowiedział: myśl pozytywnie i zakładaj, że inni też chcą się z tobą przyjaźnić. Ten przykład pokazuje, jak pozytywne nastawienie może stworzyć lepszą rzeczywistość. Czasami wystarczy zrobić ten pierwszy krok z przyjaznym nastawieniem, a przekonasz się, że ludzie są często tak samo otwarci i chętni do nawiązywania kontaktów. Kiedy podchodzimy do sytuacji inaczej, często odkrywamy, że świat reaguje na naszą korzyść. Twoje słowa są potężne. Jedną z cech, którą często dzielą ludzie sukcesu, jest umiejętność skutecznego używania słów. Sposób, w jaki komunikujesz się z innymi, czy to w biznesie, czy w życiu prywatnym, bezpośrednio wpływa na twój sukces. Wiele z naszego szczęścia zależy od tego, jak wyrażamy siebie. Sposób, w jaki komunikujemy nasze emocje, frustracje, pragnienia i oczekiwania, ma bezpośredni wpływ na naszą ogólną radość i spełnienie. Wiele osób ma problemy z skuteczną komunikacją, szczególnie z nieznajomymi. Czasami powstrzymujemy nasze myśli i pomysły. Nie dlatego, że brakuje nam interesujących rzeczy do powiedzenia, ale dlatego, że nie wiemy, jak je wyrazić. Małe rozmowy nie wymagają błyskotliwych spostrzeżeń. W rzeczywistości większość rozmów zaczyna się swobodnie, bez konkretnego powodu. Kluczem jest po prostu zacząć. Innym ważnym elementem bycia świetnym komunikatorem jest radosna rozmowa. Utrzymywanie lekkich i pozytywnych rozmów.
Unikaj dyskusji, które mogą zranić innych lub przynieść negatywność. Ludzie lubią przebywać w towarzystwie osób pogodnych, podczas gdy ci, którzy ciągle mówią o negatywnych rzeczach, często czują się odizolowani. Pamiętaj, słowa mają moc, więc używaj ich na swoją korzyść. Kiedy nauczysz się skutecznie wykorzystywać moc słów, otwierasz drzwi do bardziej udanego i spełnionego życia. Aby zilustrować moc słów, oto historia. Bradley i jego przyjaciele poszli oglądać wyścigi łodzi, gdzie zebrał się już duży tłum. Grupa składała się z czterech mężczyzn i gadatliwej kobiety. Bradley kilkakrotnie próbował poprosić policjantów, aby pozwolili im przejść do przodu, aby mieć lepszy widok. Ale za każdym razem funkcjonariusz odmawiał, mówiąc, że jest zbyt tłoczno i nie mogą wpuścić nikogo innego, dopóki niektórzy nie odejdą. Przy trzeciej próbie kobieta z ich grupy powiedziała: pozwólcie mi spróbować tym razem. Podeszła do policjanta, wymieniła kilka słów i dała znak swojej grupie, żeby podążyła za nią naprzód. Bradley był zdumiony, gdy policja pozwoliła im przejść. Zaciekawiony zapytał ją, jak to zrobiłaś? Uśmiechnęła się i odpowiedziała, och, nie prosiłam o pozwolenie na przejście naprzód. Po prostu zapytałam policjanta, jak się czuje i wspomniałam, że radzenie sobie z tak dużym tłumem musi być wyzwaniem w upalny dzień. Policjant odpowiedział, tak, jest ciężko. Kontynuowała rozmowę, wspominając, jak ona i jej przyjaciele przyszli oglądać wyścig, ale nic nie widzieli z tyłu. Następnie policjant zasugerował, dlaczego nie obejrzysz z przodu? Widok stamtąd jest fantastyczny. Ta historia podkreśla moc słowa. Kiedy dajesz komuś szansę, aby opowiedział o sobie, sprawiasz, że czuje się ważny. Jeśli jest w centrum uwagi, to podejście, jeśli zostanie użyte prawidłowo, może obrócić każdą sytuację na twoją korzyść. Słuchanie innych to sztuka, a opanowanie jej jest niezbędne do osiągnięcia tego, czego chcesz od swoich interakcji. Sztuka słuchania. Aby poprawić naszą komunikację, musimy również nauczyć się sztuki słuchania. Słuchanie daje nam szansę na głębokie zrozumienie innych, wykraczając poza naszą własną świadomość. Czy wiesz, że słuchanie może być tak samo potężne jak mówienie? Kiedy w rozmowie równoważysz mówienie i słuchanie, budujesz pewność siebie i ustanawiasz silniejsze połączenie.
Komunikacja między dwiema osobami jest formą dawania i brania, w którą obie strony są w równym stopniu zaangażowane. Wyobraź sobie, że obie osoby mówią tylko o sobie, nie słuchając drugiej. Ten rodzaj interakcji staje się nudny i nieskuteczny. Oferując niewielkie korzyści którejkolwiek ze stron, pozwolenie innym na wyrażenie siebie pokazuje inteligencję, ponieważ pozwala ci to na przemyślaną odpowiedź na podstawie tego, czym się podzielili. Wnioski. W tej książce dowiedziałeś się, że jedną z najważniejszych rzeczy w życiu jest bycie w dobrych stosunkach z samym sobą. Kiedy stajesz się osobą pewną siebie i szczęśliwą, naturalnie potrafisz traktować innych z życzliwością i szacunkiem. Odkryłeś również, że dostosowanie swoich działań do sytuacji może pomóc ci pozytywnie wpływać na ludzi. Sposób, w jaki traktujesz innych, często odbija się na tobie. Jeśli mówisz z życzliwością, otrzymasz to samo w zamian. Ale jeśli podchodzisz do nich z życzliwością i złością, prawdopodobnie spotkasz się z gniewem w odpowiedzi. Ta książka podkreśla niesamowitą moc słów i znaczenie przemyślanego ich używania. Opanowując sztukę komunikacji, możesz angażować się w znaczące i wpływowe rozmowy. Bez względu na to, jak krótka jest, każda interakcja ma potencjał, aby wywołać pozytywne zmiany w twoim życiu i życiu osób, z którymi rozmawiasz. Sztuka słuchania, skupiania się na słowach innych jest równie potężna jak mówienie własnymi słowami. Pewność siebie i wiara w siebie są kluczowe w kontaktach z innymi. Wszyscy mamy zdolność wpływania na ludzi. Chodzi tylko o to, aby nauczyć się, jak skutecznie wykorzystywać tę moc. Ta książka otwiera oczy, dostarczając spostrzeżeń, które zachęcają do głębokiego zastanowienia się nad swoim podejściem do relacji i komunikacji. Pamiętaj, że posiadasz o wiele większy potencjał, niż możesz sobie zdawać sprawę. Gdy go wykorzystasz, możesz stać się jeszcze lepszy niż kiedykolwiek planowałeś. Więc bądź pewny siebie, bądź pozytywny i korzystaj z mocy łączenia się z innymi. Cóż, to na razie tyle. Dotarliśmy do końca tej książki audio i szczerze mam nadzieję, że te wskazówki będą dla Ciebie bardzo przydatne. Nie zapomnij, że jesteś kluczową częścią tego kanału Więc jeśli ten film pomógł Ci pomyśleć lub czegoś się nauczyć, zostaw lajka i komentarz ze swoimi przemyśleniami, aby więcej osób odkryło moc mądrości. Jeśli nie wiesz, co skomentować, wpisz dziewięć dziewięć dziewięć, aby dać mi znać, że dotarłeś do końca, a jeśli jeszcze nie zasubskrybowałeś, zrób to. Pamiętaj, że każdy mały krok liczy się w Twojej podróży rozwoju osobistego. Kontynuuj dążenie do zwycięstwa. Dziękuję za uwagę.